Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 205 odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
No i standardowe pytanie na początku każdego odcinka, czyli w co ostatnio grałeś, a na pewno w coś grałeś, coś skończyłeś, ale o tym już za chwilę.
Tak, przeszedłem Uncharted 4 w końcu. Trochę mi to zajęło, ale grałem z długimi przerwami. Ale z tego zrobimy osobny temat, bo chcę porozmawiać o tej grze, bo wiem, że ty też skończyłeś i bardzo ci się podobało.
Tak.
Ale poza tym zacząłem grać w Abzu, czyli nową produkcję dwóch producentów, czy tam artystów, którzy pracowali też nad Journey i nad Flower, czyli nad tymi takimi grami, no jednymi z najładniejszych, najbardziej artystycznych gier na platformy Sony chyba.
Abzu? Mhm.
I to jest produkcja, w której wcielamy się w nurka i ogólnie podstawą jest to, że eksplorujemy ocean, morze, jakieś tam głębiny. I to jest właśnie gra w stylu Journey, czyli najważniejsze jest to eksploracja i podziwianie tego pięknego świata, bo faktycznie oprawa graficzna jest piękna po prostu. To jest coś w stylu właśnie Journey, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie takiego, wiesz, zachwytu tak naprawdę tym wszystkim, co widzimy na ekranie, bo wygląda to świetnie. Oprawa graficzna jest taka trochę, nie jest realistyczna, też jest właśnie taka jak w tych innych grach That Game Company, chociaż to jest inne studio, jak już mówiłem, to są tylko twórcy jakby, którzy się odłączyli od tego zespołu deweloperskiego. Ale to jest taka gra, która też nie wszystkim się pewnie spodobał, no bo tam nie ma tak naprawdę za dużo rozgrywki, tylko pływamy, tam wchodzimy w interakcję co jakiś czas z jakimś przedmiotem, możemy się chwytać, nie wiem, ryb, delfinów i tak dalej, żeby pływać trochę szybciej. I o to chodzi, ja nie grałem jeszcze dużo, więc nie wiem, jest tam trochę jakaś fabuła taka tajemnicza, bo to nie jest taki normalny ocean w to, w czym pływamy, bo tam trafiamy na jakieś artefakty, przenosimy się do jakichś dziwnych, dziwnych lokacji, które w ogóle potem jakby ocean ma podwójne dno wody, że jest jedna woda, nie, w ogóle to trudno wytłumaczyć, w każdym razie jest to takie trochę abstrakcyjne wszystko i fantastyczne. A poza tym zacząłem też grać w wczesną wersję Day of Infamy, to jest strzelanka drugowojenna w stylu Insurgency. Jest taka produkcja trochę w stylu Red Orchestry dwójki, czyli realistyczna strzelanka na PC, druga wojna.
Mhm.
Wygląda słabo, to jest na silniku bardzo starym Source, ale w końcu przynajmniej jest coś z drugiej wojny, więc to też mi się całkiem podoba.
Ale to będzie gra jakby sam online, czy też tam będzie...
Znaczy z nastawieniem na online, jest tam tryb, możesz grać z botami, czy tam w kooperacji przeciw botom, ale głównie strzelanka sieciowa, bo to jest na podstawie takiego moda Day of Defeat, też drugowojennego, więc
Mhm. Mhm. Czyli tutaj nie będzie żadnej historii, tylko po prostu to granie.
nie, nie, nie. Tylko strzelanie sieciowe, tylko w stylu drugiej wojny, a tego tak naprawdę nie ma obecnie na PC, poza jakimiś tam modami, więc fajna rzecz.
Mhm.
Tylko obecnie w Early Access, więc no, jeszcze mało kontentu trochę, ale jak najbardziej pod względem gameplayu dopracowane, więc spoko.
Z mojej strony raczej nie było żadnych gier. U Huberta zagrałem w ostatnie produkcje z PlayStation Plus i się jednak Nie zawiodłem tym, że nie zakupiłem tego abonamentu u siebie.
Z tego miesiąca, tak? Czy jakieś...
Jeszcze nie z tego, z poprzedniego, bo dzisiaj mamy środę, dopiero dzisiaj weszła nowa rozpiska, więc jeszcze z tamtego miesiąca.
Aha, okej.
I
Czyli Furii, tak? Między innymi? Czy nie?
coś...
Czy coś? To takie...
Wiesz co, nie pamiętam już samych tych takich nazw. Wiem, jakaś taka produkcja rzut izometryczny, jakieś takie sci-fi trochę.
Walki z bossami, tak? No, walki z bossami na arenach, tak?
Mhm.
Kolorowa ta oprawa Furii, tak. To mi się podobało.
No to to. Ale to bez jakiegoś szaleństwa tak naprawdę, więc faktycznie nie mam czego żałować, że nie mam tego PlayStation Plus, bo też nie jestem graczem, który dużo gra online, więc jeśli zdarzy się, że gram online, to zazwyczaj to jest nowa produkcja i kiedy odpala się nową produkcję, nawet bez abonamentu, to się dostaje jakieś 3 albo 2 dni dostępu do trybu online za darmo, bez plusa, tak, więc ja nawet nie ryzykuję kupna.
Tak? Nawet nie wiedziałem. Okej. No. Ale ja też mało gram po sieci na PS4, więc też nie jest mi jakby plus ostatnio potrzebny, tym bardziej, że mam tak dużo gier do nadrobienia, że nawet jakby były jakieś fajne tytuły w PS Plus, to chyba jakoś nie mam ochoty, żeby odnawiać nawet abonament, ale...
Ciągle próbuję odpalić drugi sezon The Walking Dead, ale mi nie wychodzi. Też próbowałem w Life is Strange zagrać, bo wiem, że to jest na pewno bardzo ciekawa produkcja. Spróbuję pobrać pierwszy odcinek, wiem, że jest za darmo, więc jeśli chcecie, możecie to sprawdzić. I na PlayStation 3, i na PlayStation 4, z czego to widziałem, i zapewne na Xboxach również, więc może za tydzień skonfrontuję twoje wrażenia z moimi wrażeniami z tej produkcji, ale może przejdźmy już właśnie do twoich wrażeń związanych z Uncharted 4, bo powiedziałeś, że będziesz krytykował, ale dlaczego, po co, jak jedna z najlepszych gier na PlayStation 4?
Znaczy zacznę od tego, że to jest moim zdaniem najlepsza odsłona serii, tak? Dzięki temu, że jest jakby to powiedzieć, taka półotwarta, że mamy te na przykład potyczki są fajne, te potyczki, co ważne, te potyczki mi się podobają, w których możemy zacząć i nas nie widzą wrogowie od początku.
Mhm.
Że możemy się skradać i zachodzić od różnych stron przeciwników, to jest bardzo fajna rzecz i to mi się podobało od samego początku, jak jeszcze grałem wersję przedpremierową. No i nawet jaka jest eksploracja, tam są takie momenty, że mamy kilka ścieżek zawsze do wyboru i to jest takie fajne, chociaż to jest oczywiście złudzenie takie niby, bo zawsze i tak dotrzemy do celu i w końcu trafimy na tą jedyną poprawną ścieżkę, ale jednak zawsze jest fajnie, jak gry tak kombinują, trochę dają nam to poczucie, że jednak tam trochę możemy pozwiedzać, więc to jest jak najbardziej spoko. No i oczywiście oprawa graficzna to jest cudowna gra na PS4. Jak już mówiłem też wielokrotnie, że nawet animacje proste jakieś tam zachwycają w tej produkcji i niesamowite jest to, co Naughty Dog potrafi zrobić z konsolą. Aż nie mogę się doczekać, co oni zrobią z PlayStation 4 Neo, z jakąś grą, którą wydadzą w przyszłości, bo to będzie świetna rzecz. No i multiplayer też mi się podoba w Uncharted 4, o tym już mówiłem dawno temu, jak była beta, też omawialiśmy ten element gry, aczkolwiek właśnie im bardziej tam już w tej drugiej połowie produkcji, kiedy było więcej strzelania i więcej akcji w Uncharted 4, to Było dużo takich sytuacji, kiedy naprawdę się sfrustrowałem strasznie i zirytowałem. Chodzi mi głównie o strzelaniny, w których musimy pokonać kilkudziesięciu wrogów, całą chmarę wrogów i którzy od początku wiedzą, gdzie jesteś, nie? Że nie ma szansy się schować i nie ma szansy się skradać, tylko od razu idziemy sobie, idziemy, nagle nas atakują. I potem kolejne fale przeciwników i to zawsze ten element mi się nie podobał w tej serii. Nawet pomimo tego, że jakby strzelanie jest lepsze niż w poprzednich odsłonach, to nadal mi się nie podoba. Nie, tylko nie wiem czemu, bo chociaż samo celowanie i poczucie gunplay tak zwany jest spoko, to irytuje mnie to, że nawet na normalu niewiele wystarczy, żeby zginąć tak naprawdę, jak nie jesteś za osłoną.
Mhm.
I wrogowie w ogóle tam spadają gdzieś tam z jakichś poziomów dodatkowych, z górnego piętra zeskakują, obchodzą cię z różnych stron.
No ale to chyba dobrze, bo jakby sugeruje to graczowi, że jednak sztuczna inteligencja działa.
I
Tutaj ci przeciwnicy jednak myślą, nie są jakimiś takimi tępymi botami.
niby tak, ale jest dużo takich przeciwników. Jeżeli jeszcze wszyscy wrogowie byliby tacy, że możesz ich zabić headshotem, to spoko, ale jest dużo takich wrogów, gdzie musisz tam naprawdę się namęczyć, żeby ich zabić. I to jest irytujące. Albo, no nie wiem, granat leci, musisz wyskoczyć za osłony i w tym czasie ktoś cię zabija, bo akurat wyskoczyłeś i się odsłoniłeś.
No na tym niestety to polega, więc ja jakby nie mogę się do tego przyczepić.
Więc wiem, ale to jest moje osobiste, nie, moja osobista preferencja. Po prostu chciałbym, już się nie przełączałem na easy, bo mi się nie chciało. I trofea by chyba nie zaliczał mi trofeów, jakbym zmienił poziom trudności, podejrzewam, ale chciałbym właśnie, żeby był taki tryb w Uncharted, gdzie po prostu jeden strzał zabija każdego, <laughs> nawet jak go trafisz w stopę, bo to jest element, który mi nigdy mi się nie podobał w Uncharted serii, strzelanie, tak naprawdę. Chyba że mówiłem o tych potyczkach takich, że możemy tam się skradać i wszystkich tak po kolei zabijać. Te są spoko.
Ale to jest jednak większość chyba w tej grze, że zaczynasz gdzieś i...
Na szczęście tak. Dlatego mówię, że dopiero w drugiej połowie to zauważyłem, bo tam było więcej takich akcji, że ci najemnicy tak nagle na ciebie napadają. I to było takie irytujące. No i mniejsza rzecz, której się przyczepię, to jest to nieszczęsne wspinanie się, które jest też bardzo często, chociaż tutaj to nie jest irytujące, to jest mniej więcej, jakby to powiedzieć, no. Bo nigdy nie zginąłem wspinając się w Uncharted 4, ani razu. W poprzednich częściach czasem mi się to zdarzało, tutaj nigdy, bo to jest po prostu trzymaj przycisk do góry X, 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 X i to jest takie trochę monotonne się stało po jakimś czasie. Chociaż dobre jest to, że mamy widoczki zawsze jakieś ładne, to jest fajne, dobra, spoko, ale to jest takie sztuczne przedłużanie gry trochę jak na mój gust.
No tak.
Te wspinaczki.
No to, ale to też takie trzyma flow tej całej gry, że ona jest jednak przyjemna i płynna, że przechodzisz i tak dalej. A chociaż jak dla mnie to nie zawsze było tak, że była jakaś oczywista droga. Zazwyczaj oczywiście można każdym sposobem dotrzeć tam, gdzie chcemy, ale właśnie te różne ścieżki, nawet w przypadku wspinania się, no i plus jeszcze dochodzi ta lina, której jednak chyba brakowało w poprzednich odsłonach i teraz naprawdę możemy tutaj jakoś tam pokombinować.
No, lina jest spoko, tylko ona też...
A właśnie, przy linie to pamiętam, zginąłem kilka razy, bo jest taki pewien fragment w tej grze, gdzie musimy naprawdę opuścić się do samego końca i się bujać, aż złapiemy.
I potem jeszcze raz rzucić linę, tak? Chyba coś takiego.
Mhm, coś w tym stylu.
A to mi nie przeszkadzało, ale a propos tej liny, to też są takie sytuacje w tej grze, gdzie na przykład musimy, to jest to takie błędy logiczne, można powiedzieć, że musimy komuś pomóc wejść na górę, jak możemy po prostu, moglibyśmy teoretycznie mu spuścić tą linę. Tego nie rozumiałem w paru sytuacjach. No i jeden taki, ale to takie naprawdę już drobne czepialstwo z mojej strony, w jednej ze scen, nie będę spoilować, ale bohater główny wstawia się jakby za jednym z wrogów, żeby ktoś go nie zabił, tego wroga jednego naszego, bo nie, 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 no nie, po co, nie zabijajmy, nie? To mówi koleś, który przed, nie wiem, przed 10 minutami zabił z 30 osób, nie też niewinnych, tak teoretycznie. Więc to była taka scena, która mnie tak rozśmieszyła trochę. Ale poza tym, no mówię, cały czas mi się podoba ta gra, tylko wolałbym, żeby było mniej strzelania, albo żeby było trochę lepiej, nie wiem, jakby to powiedzieć, no zaprojektowane, bo jednak wydaje mi się, że jak taka chmara wrogów cię atakuje z różnych stron, to trochę mi nie pasuje do Uncharted. Zawsze musi być ta armia najemników, no nie mogą być jakieś te skromniejsze potyczki.
No ale z drugiej strony też mamy teoretycznie tych kompanów, którzy nam pomagają. No trochę tam unieszkodliwiają tych
Ale to jest takie, no bardzo rzadko tak naprawdę pomagają ci kompanii, z tego co zauważyłem.
ale żeby to właśnie tak wyglądało, że wiesz, nie ma, jest dużo tych przeciwników, tutaj jest no 2-3 osoby zazwyczaj, więc sobie pomagamy. Ja praktycznie mogę sobie tylko przypomnieć jeden taki moment, kiedy było tak, że dotarliśmy pod taką jakby trochę wieżę z mostem i rozwalamy tam przeciwników tak klasycznie, czyli możemy podejść na cicho i ich rozwalić, a później nagle dwie hordy najemników przyjeżdża. To tylko pamiętam ten jakby jeden moment, w którym no, musieliśmy stawić czoła im, bo nie było innego wyjścia.
No tak. A może to jest też kwestia podejścia, bo dla mnie Uncharted to jest przede wszystkim jakby historia właśnie, ta filmowość i to ta eksploracja, nie idziesz do przodu, coraz nowe lokacje fajne i tak dalej.
Historia?
A to jakby zaburzało mi to, że umierałem, bo nie umiem grać. <laughs> To mi zaburzało trochę ten cały flow jakby rozgrywki, ale to jest...
No ale jakby sama historia, czy tobie się podobała, czy też tu byś się przyczepił?
Znaczy, historia jest bardziej niż sama historia, bo historia w żadnym Uncharted nie była jakaś super tam rewolucyjna, nie? Tylko mi się zawsze podobał w Uncharted sposób jej przedstawienia. Ta filmowość i przede wszystkim postacie, bo sama historia, no co, szukają skarbu i tam na końcu coś się dzieje, przewidywalnego tak naprawdę zresztą. W ogóle ostatnia walka z bossem też jest głupia, irytująca. <laughs> Znaczy z bossem, można go tak nazwać chyba, nie? Ale wiesz co mi chodzi.
No tak, bo chyba tylko przez sekundę jest pokazana instrukcja, co jak działa i
No, ale jest też za długa moim zdaniem, już naprawdę te takie... No już nie będę opisywać, bo to trudno bez...
no ja miałem akurat problem z tym, że gdzieś tam zdarzyło mi się zginąć, musiałem wyjść z pokoju, później wróciłem i w sumie zapomniałem, którym przyciskiem coś się robi i miałem taki problem, że powtarzałem naprawdę jakieś pół godziny tą ostatnią sekwencję, więc
No, tak. Mhm. No, ale mimo wszystko, po tym wszystkim, jak już przyszedłem tą ostatnią walkę i potem był ten epilog bardzo fajny, w ogóle wzruszające rzeczy dla fanów serii, to jakoś tak wybaczam te wszystkie, tak, wybaczam wszystkie te błędy Uncharted związane z gameplayem i szkoda, że nie grałem na easy od początku, tak powiem, no.
dużo ciekawostek, easter eggów. Zapytam o jedną rzecz. Nie będę może zdradzał, bo jeśli ktoś jeszcze nie grał, to na pewno warto i nie chciałbym psuć tutaj jakby wrażeń z obcowaniem pierwszy raz z Uncharted 4, ale ten główny easter egg, jak ci się podobał?
Główny easter egg? Powiem ci, że nie wiem, o co ci chodzi, chyba.
No ten taki stary easter egg, że się...
Okej.
No nie wiesz, pokazuję ci kalambury, no, że się...
Coś nie... Co? A, o to ci chodzi. No to było spoko, to było spoko, ale <clears throat> tak.
No. Dwa razy było spoko nawet. Nie wiem, czy ci się udało ci.
Za dwa razy, za pierwszym razem mi się nie udało, ale potem już ogarnąłem i pamiętałem, jak się w to, że tak powiem, jak to się <laughs> robiło.
Mhm.
Nieważne, dobra, nie będziemy spoilować. Ale tak, to by było na tyle.
Ale mnie to naprawdę tak, ten easter egg to był chociaż taki no świadomy i każdy na niego trafi, to naprawdę było takie wow, pierwszy raz coś takiego w sumie w grze.
No. Fakt. Dobra, to więc dajcie znać, jak wam się podobał sam gameplay w Uncharted 4. Pewnie wielu z was już przeszło tę grę. Czy graliście głównie dla historii w Uncharted gracie, czy bardziej cenicie za rozgrywkę, za strzelanie i tak dalej? Ja tak bardziej właśnie.
Co was zirytowało, a co nie. A my zaraz przejdziemy do następnego tematu, który będzie związany z fanowskim Battlefrontem. Okazuje się jednak, że PR to nie wszystko, a Electronic Arts jest złe. <laughs> Tak zwanie. Ponieważ co się stało? Fani chcieli stworzyć remaster, odnowić, jak ten Battlefront się nazywał dokładnie, bo nie pamiętam.
Znaczy oni chcieli, to grupa fanów, moderów chciała stworzyć grę na podstawie Battlefronta dwójki, czyli tego klasycznego jakby, tego, o którym każdy jakby ludzie marzyli, żeby ten Battlefront, który zrobiło DICE, żeby to było właśnie dwójka, tylko większa i lepsza.
Mhm.
I to się nazywało Galaxy in Turmoil i produkcja wykorzystywała wszystkie tam, no wszystko właśnie związane z Gwiezdnymi Wojnami, tak? Modele postaci, pojazdów, broni i lokacje i tak dalej. No i to było oczywiste, że EA zareaguje tak, a nie inaczej, tam Disney, nie wiem kto. I nawet tu moim zdaniem to nie jest tak, że EA jest złe, no bo tak każda firma, nie znam chyba przypadku firmy, która pozwala robić fanom grę, wiesz, wykorzystującą.
Ale z czego to wiem, to LucasArts, bo do nich się chyba odezwali, się na to zgodził, tylko że przekierował jakby to wszystko do Electronic Arts. Nie wiem, czy coś poplątałem, ale coś takiego.
Było tak, że oni pozyskali pozwolenie na dystrybucję projektu na Steamie. I to tylko uzyskali tak naprawdę, no ale wiesz, no to Valve tylko powiedziało, no że spoko, że jeżeli uzyskacie wszystkie zgody, jeżeli zrobicie grę, to możecie ją opublikować, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to było tylko tyle, ale nie było jakby oficjalnego pozwolenia oficjalnego od tam właścicieli marki Star Wars ogólnie, czy Star Wars Battlefront.
I co ciekawe, to nie było powiedziane też już samym twórcom, że nie mogą zrobić gry, bo bo to są jakby problemy prawne, tylko dlatego, że ta gra mogłaby nadwyrężyć wizerunek growego tego najnowszego Battlefronta i tej nowej marki, którą tworzy Electronic Arts, co było trochę chamskie, bo to fani robią tą grę.
No tak, bo tu jest... Znaczy tak, ale tu chodzi o to, że ja nie jestem prawnikiem, ale to samo było z tymi prywatnymi serwerami WoWa. Że tu jest ryzyko, że ktoś stworzy, wykorzystując jakąś tam markę, coś zepsutego na przykład, nie? Niedorobionego, tam niedopracowanego i potem to się wrzuci złe światło na te oficjalne produkty. Więc na tej zasadzie działa, że wydawcy się boją dlatego dawać zielone światło dla produkcji fanowskich, bo ogólnie to było jakby na podstawie, ja źle powiedziałem, to nie było na podstawie Battlefronta dwójki, chociaż też było inspirowane dwójką, ale powstawał jakby nowy Battlefront, który się nigdy nie ukazał, był anulowany. Właśnie trójka Battlefront taki oficjalny jakby i tam wyciekał jakiś czas temu prototypowy gameplay z tego i właśnie to chcieli jakby odtworzyć fani, ale niestety okazuje się, że anulowali, znaczy nie otrzymali zgody, ale co ciekawe,
Opublikują to.
tak, opublikują to tylko, że jakby wyczyszczą ten projekt ze wszystkiego, co jest związanego ze Star Warsem, nie? Czyli tak naprawdę podmienią wszystko i to już nie będzie Star Wars, tylko będzie jakaś tam strzelanka, sieciowa gra science fiction w zupełnie nowym uniwersum, coś takiego z innym światem. I menadżer w ogóle tego projektu przeprowadził rozmowę z przedstawicielem Lucasfilm i ten byłby otwarty na pomysł udzielenia licencji, ale nie może tego zrobić ze względu na kontrakt z EA, więc tu też jest właśnie to, o czym mówiłeś, że no bo fakt, bo EA ma wyłączność na gry z Gwiezdnymi Wojnami, to też warto przypomnieć, no jest na 10 lat chyba, więc to spory okres czasu.
No właśnie, o tym mówiłem.
I powiedziano mi, mówi twórca, że Lucasfilm rozmawiał z EA na temat Galaxy in Turmoil i EA nie wyraziła chęci na to, żebyśmy kontynuowali projekt. Ale właśnie ten menadżer wierzy, że projekt pozostawał w dozwolonych granicach prawa własności intelektualnej, co jest dziwne, bo nawet ja tak nie sądzę, że tak było. Ale założenia były właśnie podobne, bitwy z udziałem 64 graczy, wielkie statki kosmiczne i kampania fabularna, co ciekawe, miała być w tej grze, to Star Wars, więc to by było coś ciekawego.
Możecie zobaczyć oczywiście w internecie, też chyba na Eurogamerze, tam jakby fragment tego, na jakim etapie prac byli, jak to wszystko wyglądało. To było świeże dosyć, bo tam były tylko modele pokazane, jak się walczy za pomocą miecza świetlnego, jak odbija on strzały, modele, które wyglądały tak w miarę bym powiedział.
No tak i w każdym razie cały ten projekt trafi na Steam za darmo, jako właśnie pod tytułem Galaxy in Turmoil. Przy czym to będzie demo jakby, taki prototyp można powiedzieć, tak samo jak System Shock teraz trafił demo darmowe na Steama. I twórcy planują zbiórkę właśnie po opublikowaniu tego darmowego dema, planują zbiórkę na Kickstarterze, żeby jak ludzie już spróbują, to może zechcą dać pieniądze. I to mi się podoba takie a propos podejście do Kickstartera, nie? Że najpierw daje ci twórca demo gry, że możesz sprawdzić, na co możesz przeznaczyć pieniądze, a nie, że tam masz koncept art i płacisz za obietnice tylko puste.
No tak, no bo twórcy pokazują, na co ich stać i co mogą zaoferować w jakiejś takiej małej pigułce, a wtedy mogą sami fani i gracze wesprzeć to całe studio.
No. A teraz właśnie mam przed sobą screena jakby z filmiku na YouTubie. Wystarczy, że wpiszecie na YouTubie właśnie Galaxy in Turmoil i to wam wyskoczy na pewno. I gameplay wygląda właśnie tak jak w tych klasycznych, jak w Battlefroncie dwójce, tylko że o wiele lepszy graficznie, więc na pewno wielu fanów Star Warsów o tym marzyło i wydaje mi się, że nawet wielu tym fanom Battlefronta dwójki nie będzie przeszkadzać to, że to nie będzie Star Wars skórka, bo tam naprawdę chodziło, ludzie lubili tę grę za to, że była tak rozbudowana gameplayowo, że tam były bitwy, że walczysz na ziemi, wsiadasz w statek i tam lecisz i potem walczysz w kosmosie i to było takie fajne wszystko połączone. I tego nie ma, tego Battlefront nie oferuje ten od DICE. Tam są jakby podzielone, osobno masz bitwy powietrzne, osobno masz bitwy na ziemi i tak dalej. Więc myślę, że ludziom się to spodoba, czekamy na demo i na pewno ściągniemy i zagramy za darmo.
No, czekamy również na wasze komentarze. Co wy sądzicie o tym projekcie, o posunięciu Electronic Arts? No a my teraz przejdziemy już chyba do ostatniego tematu, który będzie związany z No Man's Sky. No Man's Sky to chyba projekt, który został zapowiedziany ponad 2 lata temu, tak mi się wydaje, a może nawet i 3.
Ło, stary, wydaje mi się, że z 4 lata temu nawet, to jest już bardzo dawno.
Tak?
2 lata temu chyba dopiero tak Sony jakby przejęło pałeczkę marketingową i wtedy zrobiło się głośno o tej grze. Tak mi się wydaje, bo 2 lata temu to była ta powódź w ich studiu w Hello Games. I już pamiętam, że wtedy była afera, że już pracowali chyba 2 lata właśnie nad grą i tam je zatopiło serwery, coś tam było. No ale w każdym razie No Man's Sky to jest gra, która ma ogromne oczekiwania chyba związane ze sobą i hype na tą grę jest ogromny. I przyznam szczerze, że aż mnie dziwi trochę ten hype na tę grę. Znaczy rozumiem, że to będzie bardzo ekscytujące i sama idea eksploracji kosmosu, wiele kwantyliony planet, jak się chwalą twórcy.
No bo się generuje sam, prawda?
Tak, więc rozumiem, ale nie rozumiem też jakby tak dużej pasji niektórych użytkowników, szczególnie na Reddicie, jak jest ten forum i ogólnie fora fanowskie związane z tą grą. Twórcy tam się, znaczy użytkownicy po prostu płakali i byli tak jakby oburzeni strasznie, jeżeli kiedyś się okazało, że premiera wersji PC zostanie przełożona o 2 dni, to prawie spalili internet cały, jeżeli chodzi, <laughs> zrobili takie zamieszki, więc trochę przesadzają niektórzy, ale w każdym razie o co chodzi. Gra debiutuje 10 na konsolach sierpnia, 12 na PC-cie, ale komuś już się udało zdobyć wersję na PS4 właśnie, zapłacił za nią $1200, co ciekawe, więc gratuluję poświęcenia. No ale teraz jest na nim skupiona cała uwaga całego internetu, więc coś za coś. No i on już pograł trochę, właściwie to można powiedzieć, że nie chcę mówić, że ukończył grę tak, jak piszą niektóre serwisy, bo to nie na tej zasadzie działa, ale w każdym razie dotarł do centrum galaktyki koleś i to mu zajęło niecałe 40 godzin. I dla niektórych to jest mało, czego ja już zupełnie nie rozumiem, bo on mówi, że się w ogóle tam nie spieszył i tak dalej. Eksplorował różne planety i ulepszał statek i skupiał się na ulepszaniu statku właśnie, żeby dotrzeć do tego centrum galaktyki. Przy czym nie powiedział, co było dalej, bo on nie chce jakby spoilować tego, co się dzieje, jak dotrze się do tego centrum, ale zaznaczył, że jakby rozgrywka się wtedy nie kończy, więc moja teoria jest taka, że docieramy do tego centrum galaktyki i potem jesteśmy w nowej galaktyce i tak, wiesz, w kółko po prostu będzie. Zapewne z tymi ulepszeniami, które już mamy.
Czyli to jakby głównym Zadaniem w tej grze jest dolecenie do centrum galaktyki, tak?
Tak mi się wydaje.
Teraz rozumiem. I skakanie po planetach po to, aby mieć jakby chyba zasoby, żeby dalej móc jakby podróżować.
Tak, bo ogólnie ideą jest eksploracja podstawową, czyli zwiedzanie, ale musisz też zbierać, znaczy musisz, no zbierasz po prostu surowce różne i tak dalej i na Ziemi, i w kosmosie też zbierasz, jak strzelasz w asteroidy, żeby ulepszać po pierwsze statek, bo nie polecisz tam bliżej centrum, jeżeli nie ulepszysz statku na jakieś tam sposoby. I musisz też ulepszać kombinezon, żeby odwiedzać niektóre planety, bo mają tam na przykład toksyczną atmosferę, albo nie wiem, mają agresywnych przeciwników, więc musisz mieć lepszą ochronę i tak dalej. Ogólnie jest tam element taki survivalowy właśnie, że musisz mieć odporność i na mróz, i na jakieś tam radioaktywne promieniowanie, na różne tam elementy, zależnie od planety. Więc jest sporo ulepszenia. Ulepszasz też narzędzie do wydobywania minerałów, żeby coraz lepsze zdobywać. Więc to jest właśnie taki element zdobywania tych surowców, żeby ulepszać siebie i statek, i żeby dalej eksplorować. Więc i to zawsze było wiadomo, jak dla mnie. Ja zawsze wiedziałem, że o to chodzi w tej grze tak naprawdę. A wydaje mi się, że ludzie się spodziewali czegoś, no nie wiem, czegoś bardziej rozbudowanego, że tam będzie jakaś, nie wiem, no właściwie nie wiem, czemu się ludzie teraz oburzają, że to chodzi tylko o to, żeby dotrzeć do centrum galaktyki i że to zajęło ponad 30 godzin, bo jak dla mnie, ja tu nie widzę jakby powodu do narzekań, nie? Bo kupujemy tak naprawdę grę za tę pełną cenę, ale nawet jeżeli byśmy tylko poprzestali na tym, że docieramy do tej jednej galaktyki, do końca, do centrum, no to i tak mamy 40 godzin rozgrywki niecałe, no z jednej gry to jest jak dla mnie, wiesz, wystarczająco.
No patrząc na to, co się dzieje z innymi grami, no to faktycznie 40 godzin to jest sporo.
Więc trochę...
Tutaj on wymienia trochę też wad, że tam płynność tej całej rozgrywki, chyba chodzi o technikalia, nie jest za dobra, że stopnie na przykład, ile jest stopni na danej planecie, jest tylko podane w Fahrenheitach, więc faktycznie dla mnie to jest trochę nie po drodze.
O nie, zagubimy się.
No to chyba łatwo można by było zmienić, więc się ciekawe, dlaczego tak.
No, przy czym też warto zaznaczyć, że w dniu premiery będzie dostępny bardzo duży patch, już twórcy powiedzieli. I wiem też, że Sony wymaga od recenzentów, żeby zainstalowali aktualizację, zanim zaczną w ogóle grać. Więc tam na pewno będzie sporo poprawek, bo on też mówi tutaj, że w pewnym momencie rozgrywki po kilkunastu godzinach zdobywasz surowiec, który możesz sprzedać za bardzo, bardzo duże sumy pieniędzy. No i to jakby w efekcie bardzo ci przyspiesza proces, wiesz, dalszej wędrówki, bo masz dużo kasy i dużo zasobów dzięki temu, więc to też pewnie zostanie tam zbalansowane, ta cała ekonomia tego handlu, bo jest też handel, tak? Spotykamy kosmitów na różnych planetach, tak mi się wydaje, bo nie wiem, ja spotkałem tylko jednego w tym demie, w którym grałem przed premierą. W każdym razie spotykamy tam gdzieś handlarzy, z którymi możemy wymieniać się na różne przedmioty. Więc jest tu taki aspekt też ekonomii i zdobywania odpowiednich rzeczy i pieniędzy. Ale jak dla mnie gracze trochę przesadzają jak zwykle i to jest efekt tego, że ta gra była tak strasznie hypowana I też, znaczy nie wiem, ja tu nie winię nikogo, nie winię ani Sony, ani twórców, bo to jest małe studio i wiadomo, że taki ambitny projekt zajął im tyle czasu, to mnie absolutnie nie dziwi. A z drugiej strony Sony też nie ma nic wspólnego z rozwojem tej gry, więc też trudno coś zarzucać Sony pod tym względem, że nie wiem, że czegoś nie zrobili czy nie dopilnowali pod względem rozgrywki. Więc ja jestem zainteresowany, czekam, chociaż nie jestem jakoś szczególnie zahypowany na tę produkcję. Tak się składa, że będę chyba recenzował, więc zobaczymy.
Mhm.
Mam nadzieję, że się nie będę musiał za bardzo śpieszyć, ale no właśnie, do Gamescomu tym bardziej, więc pewnie za tydzień będę mógł już poopowiadać, bo który jest za tydzień?
No do Gamescomu. Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Akurat w środę wypada 10. Chyba że dostaniesz jakoś wcześniej.
Aha. No zobaczymy.
Zobaczymy, jakie wymagania dostaniesz tam od Sony.
W każdym razie tak, dajcie znać, jakie są wasze oczekiwania w stosunku do No Man's Sky, bo wiem, że są bardzo różne, jeżeli chodzi zależnie od gracza.
Wydaje mi się, że głównym problemem tutaj jest to, że to właśnie to, ile czeka się na grę od jej zapowiedzi. No już mieliśmy bardzo dużo takich przykładów.
Metal Gear Solid 5 na przykład.
Tak. Duke Nukem Forever.
O, to w ogóle, no.
<laughs> Ale na przykład Wiedźmin chyba się wybronił w pewnym stopniu, chociaż też ludzie, ale to bardziej narzekali na kwestie techniczne niż
No tak, ale mówimy tu też o grach, w których jakby gracze mieli oczekiwania, bo grali w poprzedniej części, nie? I tak było z Metal Gearem, i tak było z Wiedźminem, a to jest pierwszy przypadek chyba takiej gry, wiesz, zupełnie nowej marki, która od początku była tylko wielką, super ambitną obietnicą i teraz dopiero ludzie po raz pierwszy zagrają w taki projekt i nie mieli wcześniej do czynienia z poprzednimi częściami.
podobnymi nawet grami.
No właśnie, z podobnymi grami, więc to jest ciekawe.
Więc no, czekamy na wasze komentarze. Tak jak powiedział Mateusz, jakie są wasze oczekiwania? Czy są tak niemiłosiernie wysokie, czy jednak jakieś takie w miarę, czy w ogóle zagracie w tę grę? A to był 205 odcinek GnM Plus. Łapkujcie, komentujcie proszę, dajcie jakiś feedback, jak wam się podoba. Jeśli wam się podoba, to polecajcie swoim znajomym, bo czytam bardzo dużo komentarzy, że super, że fajnie, szkoda, że tak mało odsłon macie. No to zachęcamy was, żeby gdzieś udostępnić ten filmik. My się staramy jak najbardziej możemy. Może nas YouTube blokuje, bo słyszałem, że teraz też są takie ostatnio praktyki, nawet u niektórych wielkich youtuberów, więc czekamy.
No nie.
Czekamy na to wszystko. 205 odcinek GnM Plus. Razem ze mną w studiu był.
Mateusz Zdanowicz.
Przed mikrofonem również był Mateusz Widut. Trzymajcie się, cześć i do za tydzień.